Witam, Auto Komis Osowa z tej strony. Dziś do sprzedaży lub zamiany pokazuje się nam Citroen C pięć w kombi o dwulitrowym silniku diesla. Najlepszy z możliwych w gamie całej wszystkich silników pokazywanych od Citroena. Auto naprawdę wszechstronne, ładne, piękne, totalnie bez wkładu finansowego. Ostatnio zostało wymienione pełne zawieszenie razem z pneumatyką z jednej strony. Wszystko porobione na, bież- na bieżąco. Auto jest totalnie bez wkładu finansowego. Utrzymanie w stanie perfekcyjnym. Nie ma dużego przebiegu, tylko dwieście siedem tysięcy. Stref, dwu, klimatyzacja dwustrefowa, elektryczny ręczny, regulowane zawieszenie. Naprawdę wiele, wiele innych. Auto prezentuje się znakomicie. Utrzymanie tego samochodu jest naprawdę w wzorowym stanie. Niespotykane fotele przednie z Isofixem. Naprawdę auto prezentuje się pięknie. Zapraszamy, Auto Komis Osowa.